Siemanko, siema Faraonik.
Siema, pozdrawiam.
Ponagrywamy trochę. Pozdrawia R C Faraon. E, chcielibyśmy Was zaprosić. E, zostaliśmy zaproszeni przez chłopaków z Podlaskiego Centrum Modelarskiego do telewizji. E, pytanie na śniadanie, kanał drugi. E, pogadamy trochę o modelach, o modelarstwie. Będzie trochę gadanek, są samoloty.
Raz jak akurat akurat mamy akurat mamy slasha.
Są samoloty, są modele, jest rampa do skoków.
<laughs> Ja nagrywam ciebie, ty mnie. Akurat mamy slasha na draga, jeszcze nie wymieniłem zębatek.
Dokładnie.
Także na rampie myślę, że sto na godzinę uzyskamy.
Więc na rampie idealnie będzie można poskakać.
<laughs>
Więc e, dzięki chłopakom z P C M-u za zaproszenie. E, telewizja T V P, e, kanał drugi, pytanie na śniadanie. Jesteśmy już w środku, w budynku. Więc do zobaczenia później. Jest i faraonik. Mniejsze, większe rzeczy i samoloty. Siema chłopaki.
I do popływania oczywiście, bo to jeziora, tak?
Dzięki za zaproszenie. <laughs>
Do popływania.
Dzięki za przybycie.
Nie ma sprawy, się robi. <laughs> Mamy parcie na szkło, więc przyjęliśmy.
Tak, tak, tak.
Ja nawet zajechany jak e, dzika świnia, ale Michał mówi, e, chłopaki coś organizują, będziesz? No dobra, mówię, no czemu nie, od razu, nie?
No i super, super, fajnie, fajnie. Co, na, na pewno będzie ciekawe doświadczenie dla nas wszystkich.
Dokładnie.
Dobra, idziemy uruchamiać modele.
Dobra. Czoła grzać, do zobaczyska.